Halo ludzie, ogólnie to nauczymy was historię. Dokładnie, będziemy was uczyć historię gąbek i jakoś to będzie. A z nami jest Porsfu, który będzie nam to wszystko tłumaczyć. Halo, jesteś Porsfu?
Ta, ta.
Dobra, no to możemy zaczynać. Od czego się to wszystko zaczęło, że gąbki nagle zaczęły istnieć w ogóle? Dobra.
Dobra, no to słuchaj. Historia gąbek sięga kurde, miliardów lat. Z dowodami na ich istnienie jest z okresu około 800 milionów lat temu. Gąbki są uważane za pierwszą grupę zwierząt, która oddzieliła się od wspólnego przodka wszystkich zwierząt. Nie umiem czytać, może. Dobra, kontynuując.
No.
Ich historia obejmuje ewolucyjne pojawienie się i rozwój, a także ich wykorzystanie przez ludzi do starożytności aż do czasów współczesnych.
Mhm.
Uważa się, że gąbki jako pierwsza, nie umiem pisać, pierwsza grupa zwierząt, która wyodrębniła się od wspólnego przodka wszystkich zwierząt. Skamieniałości prymitywnych gąbek datowane są na okres toniny około 800 milionów lat temu. Inne badania wskazują na obecność gąbek w okresie ediakarskim około 635 lat, znaczy milionów lat temu.
Mhm.
Gąbki były cenionym towarem w starożytności, a ich nurkowanie stało się ważną częścią gospodarki w regionach takich jak Morze Egejskie. W tamtym czasie pierwszych przyrodników przekonywał fakt, że gąbki są roślinami ze względu na ich nieruchomy tryb życia. O, słuchaj, teraz najważniejsze.
A czekaj, a tak tylko zadam tylko jeszcze pytanko, Filipciu, nasz nauczycielu nasz.
No, no, no. No, no, no.
Słuchaj, bo tam mówiłeś, że z jakiegoś zwierzęcia, to z którego to było? Czy jakoś tak?
Kurwa się, nie wiadomo, to jest jakiś, nie wiem, AI mi nie napisało, to nie wiem.
A, <laughs> no dobrze, dobrze, ale no. Czyli z jakiegoś zwierzęcia, ale jeszcze nie wiemy jakie, jeszcze się próbujemy się doedukować, może druga część powstanie, ale nie wiem. Dobra, kontynuując.
Tak. Handel gąbkami morskimi dominował kupcy bizantyjscy i weneccy. Kurde, te AI na serio pisać nie umie. W XIX wieku nastąpił gwałtowny wzrost aktywności w nurkowaniu z gąbkami. Udoskonalono techniki nurkowania, takie jak użycie hełmów do nurkowania i skafandrów, dzięki czemu nurkowie mogli dotrzeć na większe głębokości.
Mhm.
Gąbki morskie były powszechnie używane do lat 40. XX wieku, kiedy zaczęło się wytwarzać gąbki z tworzyw sztucznych. Pierwsza gąbka kuchenna z pianki dasz mi chwileczkę? Z pianki poliuretanowej została stworzona przez Otto Bayera w 1937 roku. Masowa produkcja gąbek syntetycznych rozpoczęła się w 1952 roku. Gąbki są wykorzystywane jako materiał absorpcyjny, zwłaszcza w budownictwie, produkcji i w przemyśle. Produkcja sztucznych gąbek generuje zanieczyszczenia i mogą stanowić zagrożenie dla środowiska, ponieważ nie ulegają biodegradacji.
Aż mi coś spadło. Biodegradacji.
No, no.
Biodegradacji. No. Bakterie na gąbkach mogą być szkodliwe dla zdrowia, dlatego zaleca się ich regularną wymianę. I obecnie trwają badania nad mobilnością gąbek, które sugerują, że potrafią się one przemieszczać, poświęcając przy tym fragment własnego ciała.
Okej.
I jeszcze mam taki fun fact, taki z własnego doświadczenia, bo kiedyś byłem tym żołnierzem rzymskim tam, kurde, z 2000 lat temu, nie?
Okej. No.
To nam dosłownie dawali gąbki zamiast kubków, żebyśmy mogli pić, nie? To też fajne całkiem było.
A u mnie w wojnie tej, normalnie, ufolutków, to u mnie dawali jako śniadanie takie gąbki w ogóle.
O, ej, to fajne, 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 no.
No, no się fajne, takie fajne. Ale najgorsze to jak nam dawali nam z takim drugim boczkiem, takim zielonkowatym, takim trawiastym, nie, nie fajne to było.
O Jezu, wiem, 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 wiem.
Raz w Kinder Joyu mi to.
<laughs>
W ogóle jakbyś zobaczył sobie.
Co tam jeszcze chciałem powiedzieć?
W ogóle, czekaj, jeszcze tak pomijając temat.
No, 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 gadaj, gadaj.
Zobacz mojego streama, jak bardzo ładnie rysuje.
Wiem, widzę, widzę właśnie.
<laughs> Poczekaj. No ale kontynuując, no.
Czekaj, coś sobie tam jeszcze przypomnieć muszę. I mówiąc o tych sposobach łowieckich, nie?
No.
Tam w ogóle ciekawe jest to, że przez to można było umrzeć albo w ogóle zostać inwalidą do końca życia, nie?
Co?
Bo jak na przykład pójdziemy pod wodę, na przykład tak 30 około 5 metrów, 35 metrów około, nie?
No.
Tak pod to, to wtedy tak jakby mam jakieś tam, kurde, nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale że jak się za szybko wynurzymy, to tak jakby, wiesz, jak masz na przykład butelkę z wodą, to się tak, kurde, sam nie wiem.
Mhm. Butelka, no. To tak ciebie szybciej ciebie tak wsiąknie.
Nie, to patrz, to ci tak jakby chyba płuca od środka wybuchnął chyba.
Co? Bratku, skądś ty to wziął?
Czy nie wybuchnął, ale nie, że wybuchnął jak Motorola na przykład, tylko wiesz, tak ten, tak no.
Aha. No dobra, no i coś tam rozumiem, no dobra.
Ej, ale patrz, ej.
No.
Dlaczego jedzenie staje się zimne, a picie ciepłe po tym, jak się je chwilę zostawi? To jest już ciekawe.
To musiałbym bardziej... To już musiałbym bardziej... Oj. To bym musiałbym bardziej <laughs> popatrzeć, pomyśleć, co tak to ogólnie wszystko oznacza. Ale no, w pewien sposób rozumiem, o co ci chodzi. Tak, robię takie coś. No ale jeszcze tak, to na razie już koniec historii? Czy coś jeszcze jest coś do powiedzenia?
Które musimy chyba jakieś tematy jeszcze poruszyć, takie ciekawe.
Najgorsze jest to, że ja w ogóle rysuję cokolwiek ze SpongeBoba, co tylko pamiętam. Jeszcze chciałem takiego koralowca narysować na górze, ale nie umiem, ale ja nie pamiętam, co jest najgorsze, ale dobra, coś się wymyśli.
O, no, no, dawaj, dawaj.
Dom z kalmara!
<laughs> Jest. I gąbką się umyj.
Teraz robimy takie... Jak to był ten... Dobra, robię takie...
Taki nohal mu daj. Taki nohal mu daj, no.
Robię takie...
Co to jest?
Nie.
Dobrze.
A jakie są stosowania do gąbek może jeszcze powiedzmy? Okno pamiętam.
O mój Boże, wiesz, co mi wyskoczyło?
Co ci wyskoczyło?
Piszę sobie na Google, do czego są używane gąbki, a tam wiesz, co mi wyskakuje.
Co?
Do czego są używane prezerwatywy.
To jest nos.
Ja się nie śmieję, nie.
No nie śmiej się, ładnie rysuję.
Dobra, kontynuując.
No.
W pielęgnacji ciała naturalne gąbki morskie lub koniak? Koniak? Nie wiem, nie umiem czytać.
Aha.
Oraz jako materiał do tworzenia dekoracji florystycznych różne rodzaje gąbek, zarówno naturalne, jak i syntetyczne, mają odmienne właściwości, które decydują o ich zastosowaniu. Główne zastosowanie gąbek: mycie i sprzątanie naczynia. Tradycyjne gąbki kuchenne służą do mycia naczyń, zmywaków i blatów. Magiczne gąbki melaminowe skutecznie usuwają trudne zabrudzenia ze twardych, odpornych na zarysowania powierzchni, takich jak płytki, fugi, ściany czy buty. Inne. Gąbki są również używane do mycia samochodów, podłóg, a nawet do usuwania sierści zwierząt. Oj, to ciekawe.
O.
Pielęgnacja ciała. Naturalne gąbki morskie są delikatne dla skóry, hipoalergiczne i doskonale nadają się do mycia, złuszczania martwego naskórka i stymulacji mikrokrążenia. O, jeszcze ciekawe, patrz, na przykład jesteś takim małym dzieciorem, nie?
No.
Masz taką delikatną skórę, to właśnie te gąbki naturalne możesz użyć.
Ja nie wiem, co to są te gąbki naturalne, w sensie, że takie normalne?
Tak jak ja mówiłem ci przed chwilą, tą historię tych zwierząt.
A.
I te gąbki konjac delikatnie oczyszczają, usuwają nadmiar sebum i martwy naskórek, nie powodując podrażnień. O, dekoracje. Gąbki florystyczne używane do tworzenia kompozycji kwiatowych, takich jak stroiki, bukiety i wieńce. Często umieszczone są w plastikowych podstawkach dla dodatkowego wsparcia. Zastosowania historyczne i specjalistyczne. Ej, to może być ciekawe.
Ja ty...
Dawniej gąbki były, ym, Dawniej gąbki były używane w chirurgii, jubilerstwie i jako materiał szlifierski.
Dobra. <laughs>
Ciekawe. Współcześnie badania nad niektórymi gąbkami morskimi prowadzone są w kontekście leczenia chorób takich jak białaczka. Ej, to fajne, no.
Co? Co? No co dziwne.
I gąbki są wykorzystywane jako wskaźniki czystości wód. Ej, ale to akurat dobre. To akurat dobre jest.
O.
Czegoś jeszcze dziadek potrzebuje?
Czekaj, tylko jeszcze dokończę piasek, bo mi z podłogi mi się zrobiło mi się jakieś czarne coś i ja to chcę to naprawić. I ten domek z kalmara mi troszeczkę mi nie wyszedł. Może będzie zdjęcie takie porównywawcze, jak powinien wyglądać dom z kalmara, a jak powinien nie wyglądać. No i co? No i na razie chyba to tyle.
Spadło.
Może to wstawię na kanał, może to nie wstawię. Ale to miał być specjal za niecałe 150 subów. Bardzo dziękujemy za to.
I mam nadzieję, że więcej widzów przybędzie i u nas jest taki inside joke, że być może Pogrus będzie może zarabiać albo nie będzie zarabiać, więc będzie, będzie.
Będzie, będzie. Zrób jeszcze ten, zrób jeszcze ten do wybierania, czy Pogrus będzie zarabiać i...
No to ja napiszę.
No. Czemu nie? No. Czemu nie?
Dobra, koniec.